Witam wszystkich cieplutko w kolejnym odcinku. Chwila pracy w szkole i mogę wracać do domu. Także widzimy się za chwilę. Każdy ziom zbiera złom, także pierwsze 20 kilo trafia na pokład. Grosz do grosza i coś tam zawsze się uzbiera. A więc jestem tutaj, gdzie chciałem być. <laughs> Tu, gdzie ogólnie myślałem od samego rana, żeby być, tak? Ponieważ jestem na polu. Tam w oddali słyszę chyba, kurde, gościa tego, który ostatnio jak kopałem, szczekał na mnie. Ja nie wiem, to chyba jakiś naprawdę konserwator zabytków, ale czego ty, chłopie, będziesz bronił? Tej żarówki, znaczy tego, co z niej zostało ogólnie. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Już widzę, że jest fajnie. Wpada guziczek na sam początek. To znaczy, no nie na sam początek, ponieważ tam wykopałem jakąś puszkę po konserwie. Teraz niedawno kawałek, jakby element żarówki. A teraz wpada guziczek. I słuchajcie, ważny apel. Widzieliście wcześniej, fajna akcja, każdy ziom zbiera złom, organizowana przez Adiego Wejherowo, Mister Lonego, odkrywca Żbik, a także zwiadowca historii. I słuchajcie, na czym polega akcja? Otóż zbieramy złom, natomiast zbieramy go w sposób cywilizowany, nie kradniemy, nie zakaszamy tam nikomu, tylko tak jak widzicie, no tak jak ja tutaj na polu na przykład, jakieś tam puszki mi wychodzą, jakieś metalowe rzeczy. Ja to po prostu zbieram, potem to będzie zważone, będzie sprzedane i pieniążki z tego będą przeznaczone na cele charytatywne. Słuchajcie, nie będę za bardzo się rozgadywał, ponieważ możecie wejść na grupę albo po prostu ktoś was na tą grupę zaprosi. Grupa pod nazwą Każdy ziom zbiera złom na Facebooku, także zapraszam raz jeszcze i działamy. Musimy pokazać, że my naprawdę jako detektoryści nie jesteśmy tylko od kopania i znajdywania fajnych, ciekawych rzeczy, jesteśmy również od robienia dobrych rzeczy. No także zapraszam raz jeszcze i działamy. No i fajnie, myślę, że jakieś pół kilo jest. Także mówię, grosz do grosza i jedziemy z tym tematem.
Patrzcie na to. Następny guziczek, no fajnie. Tym razem bez uszka. Ale kurczę, ja powiem wam, że guziczki bardzo mnie cieszą. Naprawdę bardzo mnie cieszą. Jak ja wychodzę, kopię same guziki, to jestem taki uradowany, że po prostu w głowie się nie mieści. Także dobra, lecisz do kieszeni. Chyba mam déjà vu. Normalnie widzę, że to jest guziczkowe pole. No to jest, kurczę, poezja. Patrzcie, ten cały z łóżkiem. Cyk. Ach. Spodnie nowe, wyprane. O, Paulina na pewno będzie zadowolona. Patrzcie, jaki ładny ogólnie ten. Czekajcie, trochę wyostrzy. Już mam trzeci dzisiaj i to tak chyba, nie wiem, 30 minut, trzeci guziczek. Fajnie. A to są śmieci z mojego ostatniego wypadu. Chociaż śmieci, no nie do końca, bo jedna rzecz bardzo mi się podoba. Zobaczcie, jaki fajny śrubokręt. Wezmę go po prostu do domu. Najpierw go w czymś odmoczę trochę. Potem go oszlifuję pięknie, ładnie. Myślę, że śrubki wymienię i zrobię rękojeść. I będę miał fajny śrubokręcik. Super sprawa, co? Także zobaczcie, tutaj mam jakiś podkład. Chyba to jest podkład. Nie wiem do końca. Łańcuch. Tu element maszyny rolniczej. Wydaje mi się, że albo od kultywatora, albo od bron. Kawałek łopaty. Także nie wiem, z 4 kg pewnie jest. Sygnał taki byle jaki, bo praktycznie stoję pod samym słupem. I zobaczcie. Widzicie to, co ja? <laughs> No jest monetka. Zaraz zobaczymy, co to jest. Gdzie ty uciekasz? Jest monetka, pierwsza dzisiaj. Ła, jest, 5 fenoli. Kurczę, ale jaki stan. Czekajcie chwilę. Dajcie mi sekundkę, abym mógł oczyścić dokładniej. Tak, dokładnie. Także jest 5 fenoli, cesarstwo. 1900 rok. Tutaj troszeczkę w gorszym stanie, ale jest. <laughs> Także kopiemy dalej.
Patrzcie, jaki fajny pal ogrodzeniowy. No, dorzucę go do kolekcji. Myślę, że jest dobre 5 kg. Chyba teraz dołek na rozstanie. Zobaczcie. Jest następna monetka. Jest następna monetka i chyba jest prusaczek. Czekajcie chwilę. Trzeba delikatnie się obchodzić z nią. Tak, dokładnie. Jeden fenolek. Prusaczek, ale strzał. Chwila, moment. Tak, dokładnie. Kurczę, ale to zobaczcie. To cały czas w tej trawie się bebram tutaj koło domu. Tam jest domek, czerwony dach wystaje. Tu ten słup właśnie, gdzie wcześniej monetkę znalazłem. I tutaj jest. Patrzcie, jak wysycha, jak pięknie wygląda. 1860. Ale ładny. Jakie słoneczko pięknie świeci. Dla takich chwil warto chodzić. Tak więc robimy krótkie podsumowanie i powoli będę zbierał się do domku. Na pierwszy strzał pada prusaczek. Jeden fening. 1860 rok. Później jest 5 fenoli cesarstwo. Czekajcie, niech trochę wyostrzy. 1900 rok. Dalej. Tak jak widać, 3 guziczki, dwa całe. Jeszcze z uszkami, jedno bez. Nie wiem, dzisiaj chyba z godzinkę chodziłem. Przepustki dostałem na tyle. <laughs> Znaczy mógłbym dłużej, ale wrócę do domu, tam pewnie troszeczkę pomogę dla Pauliny. I... Aha, jeszcze zbiorę ten złom ogólnie, który zostawiłem i na samym końcu go zważę, także będziecie wiedzieli, ile kilogramów wpada do akcji. Każdy ziom zbiera złom. Dobra, słuchajcie, tarujemy wagę 0,0 i sprawdzamy. Tutaj mam dokładnie 4,70. No myślę, ten worek po śrucie, nie wiem, z 30 deko waży. O, także prawie 4,5 kilo, 4,40. Idziemy, zważymy jeszcze tamten pal. Pal dokładnie waży 5 kg. No także jakby nie było, dzisiaj wpada praktycznie 10 kg.
Tak więc to by było na tyle. Żegnam się z wami i do następnego. Trzymajcie się cieplutko. Cześć. A tak nawiasem mówiąc, mam jeszcze trochę tutaj na przyczepie złomu. I tutaj, nie wiem, tam może ze 100 kg będzie, także po prostu przeznaczę to również na ten cel, ponieważ uważam, że jest to zaszczytny cel, także warto pomagać.